Prawdziwki ceglastopore od mojego nazwiska Cegielski. Tak wyglądają ładne prawdziweczki ceglastopore, moje śliczne. Zobaczcie. Wczoraj byłem rano, też tu zbierałem, a teraz jestem po południu, godzina 16 i zobaczcie, już zdążyły nowe urosnąć. Pokażę Wam ładne prawdziwki ceglastopore, śliczniutkie. Wczoraj to byłem rano, a zobaczcie, po południu już są nowe. To jest następny, proszę zobaczyć. Tylko dotkniesz palcami i już robią się kolejne sine. O, tylko wystarczy dotknąć. Tu macie kolejny, proszę zobaczyć, jak blisko siebie rosną. Jakie śliczne prawdziwki ceglastopore. Śliczne. Kolejny. Kolejny. O. Śliczniutki. Tutaj mamy następny. O. Malutki. Tutaj proszę. Następny. Jaki śliczny. Jaki śliczny. No i mamy następnego. No i tu następny. I tu dwa następne. No i tutaj też następny. No i tutaj mamy kolejne siniaczki. Jakie piękne.